Co było tu największym wyzwaniem inżynierskim, drogowym przy wykonaniu tej, tych obiektów?
Znaczy, no przede wszystkim stoimy w tej chwili w miejscu, które było największym wyzwaniem, myślę, że z każdego punktu widzenia, zarówno inżynierskiego, jak i drogowego. W tym miejscu, w którym jesteśmy, mniej więcej płynęła rzeka. Za nami mm, znajduje się ulica Zakopiańska z jednej strony, z drugiej strony tor kolejowy. Zarówno w przypadku ulicy Zakopiańskiej, jak i toru kolejowego wykonanie prac musiało się odbywać cały czas pod ruchem. Dla celów budowy po pierwsze musieliśmy wykonać zastępczy tor kolejowy. To był trzeci tor, na którym ruch kolejowy odbywał się między Krakowem a Rabką. Jeden z głównych, jedna z głównych linii kolejowych na południu Polski.
I do Zakopanego.
No to w konsekwencji do Zakopanego. Natomiast w przypadku ulicy Zakopiańskiej linia tramwajowa była utrzymywana przez cały okres realizacji prac budowlanych. Podobnie zresztą jak układ drogowy. To powodowało, że zarówno obiekty pod linią kolejową, jak i pod ulicą Zakopiańską były wykonywane we fragmentach takich, które umożliwiały prowadzenie ruchu.
Czy te skarpy zostały specjalnie jakoś wzmocnione, żeby nie płynęło to jednak deszcz przyjdzie?
Przede wszystkim dla potrzeb realizacji tego zadania musieliśmy obniżyć poziom niwelety jezdni, tak żeby można było przejść pod linią kolejową bez zmiany jej niwelety, to jest mniej więcej około sześciu metrów poniżej poziomu terenu. Skarpy, które mają pochylenie większe niż jeden do półtorej, zostały umocnione płytami ażurowymi. Dla pozostałych skarp stosujemy hydroobsiew jako element standardowy utrzymania skarpy.
Dawniej stosowano taką siatkę GeoWeb, taką, y, która stabilizowała takie skosy.
Tak można było, natomiast tutaj w tym przypadku tego gruntu projektant wyliczył, że nie zachodzi taka potrzeba.
dziewięćdziesiąt pięć procent zaawansowania prac na trasie łagiewnickiej daje nadzieję, że pojedziemy już niedługo. Czyli kiedy?
Zakończenie robót budowlanych planowane jest na przełomie maja, czerwca i tutaj planujemy całkowite zakończenie robót budowlanych. Rozpocznie się proces odbiorowy. Jest to niestety związane z pewnym ryzykiem, bo dopiero wtedy będzie można rozpocząć do testowania zarówno systemów pożarowych, systemów informatycznych. W tej chwili one są montowane. W przypadku, jeżeli tutaj w ramach testów nie będzie zapewnione pełne, pełne bezpieczeństwo, będziemy musieli do, doprowadzić. Natomiast planowanym terminem uruchomienia dla kierujących, dla pasażerów komunikacji publicznej, całego układu drogowego i tramwajowego to jest lipiec bieżącego roku.